Łukasz Kocur, dzień dobry. Witam Państwa w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. 11 lutego, czyli w najbliższy czwartek, drodzy Państwo, Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu zaplanował, aby ten dzień był dniem badań profilaktycznych. To taka bezpłatna akcja skierowana do wszystkich wrocławian i to chcemy dziś szczególnie zaznaczyć. Akcja bezpłatna, co dokładnie kryje się w tej ofercie. Moim i Państwa gościem jest dziś pani Monika Maziak, rzecznik Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani rzecznik, Uniwersytet Medyczny, a więc będzie o zdrowiu <laughs> siłą rzeczy. Proszę powiedzieć, co kryje się pod tym dniem badań profilaktycznych, o którym powiedzieliśmy, czyli na jakie badania wrocławianie mogą liczyć. I sami studenci, może nawet i przyszli.
To jest moment, myślę, żeby wspomnieć, że to jest bardzo przewrotna akcja. Ona wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, 11 lutego jest Międzynarodowy Dzień Chorego, który ma zwrócić uwagę na osoby chore i ich problemy. My dość przewrotnie postanowiliśmy uczynić ten dzień dniem profilaktyki, żeby wrocławianie nie musieli Dnia Chorego świętować. I wymyśliliśmy sobie, że właśnie w Dniu Chorego będziemy zachęcać wrocławian do tego, żeby przyszli, przebadali się, sprawdzili, w jakim są stanie zdrowotnym. Akcja przewrotna, ale wynikająca w dużej mierze z naszej dumy, dumy ze studentów, których mamy na Uniwersytecie Medycznym, bo proszę pamiętać, że to są bardzo trudne studia. Studia wymagające, które wiążą się z dużą ilością nauki, a oni mimo wszystko mają mnóstwo czasu na to, żeby pojawiać się w różnego rodzaju akcjach profilaktycznych. Bardzo dużo tego jest. Pojawiają się w centrach handlowych, pojawiają się w kinach i tam badają. Chcieliśmy sprowadzić wrocławian tym razem do nas, na teren Uniwersytetu Medycznego, żeby mieli świadomość, że to właśnie nasi studenci wychodzą do nich do miasta i dzięki nim mogą te badania profilaktyczne zrobić. Ja myślę, że ta kategoria za darmo jest bardzo ważna i jeszcze jedna ważna kategoria, nie zajmiemy Państwu dużo czasu. To jest informacja dla tych wszystkich, którzy obawiają się, że będą stali w gigantycznych kolejkach. Nie przewidujemy, żeby tych kolejek było dużo, dlatego że przygotowaliśmy mnóstwo tych stanowisk, gdzie będzie można różne rzeczy zbadać. Poczynając od stanowiska stomatologicznego, gdzie zrobione będą przeglądy, nie będziemy borować, czyli to, co jest najmniej przyjemne w wizycie u stomatologa, odpada. Będzie tylko i wyłącznie możliwość sprawdzenia, w jakim stanie jest nasza jama ustna i ewentualnie skierowania czy podpowiedzenia, jakiego rodzaju badania powinny być zrobione w najbliższym czasie.
Co ponadto w ofercie możliwości?
Są fizjoterapeuci. Ja myślę, że to jest bardzo ważna oferta dla tych wszystkich, których od czasu do czasu boli szyja, bo za długo siedzą przy komputerze. Kręgosłup jest jedną z często dokuczających nam części ciała. Będzie możliwość sprawdzenia, w jakim jest stanie, ale będzie też możliwość usłyszenia i zobaczenia kilku ćwiczeń, które na bieżąco mogą poprawiać naszą sytuację. Myślę, że kolejnym takim problemem, chorobą współczesnego świata jest otyłość i to, jak sobie radzimy z odpowiednim odżywianiem. Zaprosiliśmy więc naszych dietetyków, którzy będą badać BMI, będą badać poziom glukozy, ale będą też podpowiadać, jak sobie radzić z tym, żeby jeść.
Czyli fachowe konsultacje dietetyczne.
Tak, to są rzeczy, które są bardzo cenne, bo bardzo często dużo kosztują albo trzeba na nie bardzo długo czekać. My to mamy w ofercie, jest możliwość skorzystania, naprawdę zachęcam, żeby to zrobić.
Państwo również zaznaczacie kursy, przyspieszone kursy pierwszej pomocy. Sami studenci również na Uniwersytecie Medycznym w takich kursach uczestniczą. To również ważne.
To ważne i to jest taka rzecz, która coraz częściej pojawia się w dyskusji i w rozmowach o tym, czy potrafilibyśmy pomóc. Myślę, że wielu z nas ma wątpliwości, bo do momentu, kiedy nie znajdziemy się w takiej sytuacji, to nie przekonamy się, czy nie będziemy zbyt zestresowani, zbyt zdenerwowani, żeby dać sobie z tym radę. My nie możemy pokonać stresu i zapewnić, że nauczymy, żeby się nie bać, a najczęściej boją się wszyscy, ale możemy nauczyć, co powinniśmy zrobić, jak się zachować, żeby ten stres był jak najmniejszy, bo przynajmniej będziemy wiedzieli, jak powinniśmy prawidłowo pierwszej pomocy udzielić. To jest bardzo ważne, bo to nas może spotkać w każdym momencie, dosłownie.
I właśnie te pierwsze sekundy są najważniejsze, abyśmy mogli rozmawiać w kategoriach ratowania życia ludzkiego, często również i zdrowia. Można powiedzieć, bardzo bogata oferta. Proszę powiedzieć, czy punktem wyjścia dla Uniwersytetu był fakt, że wrocławianie niechętnie się badają? Jak Państwo obserwujecie ten stan świadomości Polaków i samych Dolnoślązaków na dzień dzisiejszy?
Jest różnie. Jest różnie i to też trochę zależy od grupy wiekowej. Niewątpliwie jest tak, że seniorzy badają się częściej i do nich te akcje profilaktyczne są skierowane najczęściej i oni z nich korzystają. Nasi studenci, którzy pojawiają się, jak mówiłam, w różnych miejscach, mają też takie zwrotne informacje, że sugerując, że ktoś ma na przykład nieodpowiedni poziom glukozy albo zbyt dużo dwutlenku węgla w wydychanym powietrzu, takie badania też będziemy robić. Później te osoby trafiają do różnego rodzaju punktów zdrowotnych, do poradni, do przychodni i rzeczywiście jest efekt tych akcji, więc one mają sens. Ja bym tu bardzo mocno chciała podkreślić dużą rozpiętość. To znaczy to są akcje, które tak naprawdę przewidziane są dla wszystkich, bo z jednej strony i seniorzy będą mieli ten podstawowy pakiet badań, których interesuje najczęściej, to jest między innymi pomiar glukozy, pomiar ciśnienia i to będzie zapewnione, ale ja bym bardzo mocno zachęcała, jeżeli jest taka możliwość, do tego, żeby przychodzili też rodzice z dziećmi. Ja wiem, jak to jest chociażby z przeglądami stomatologicznymi. To wcale nie jest takie proste, żeby się na bezpłatny przegląd zapisać. Wymaga bardzo często dużo czasu, żeby znaleźć lekarza, który na Narodowy Fundusz Zdrowia na przykład będzie mógł nas z dzieckiem przyjąć. A tutaj nie dość, że można sprawdzić zęby, to przy okazji kręgosłup. A to są dwa takie problemy, które dzieci bardzo mocno dotykają. Ponadto będzie też szpital pluszowego misia. Ja przyznam szczerze, to jest jedna z moich ulubionych akcji organizowanych przez studentów Uniwersytetu Medycznego, bo to jest ten moment, kiedy najmłodszego, najmniejszego pacjenta oswajamy z tym, że przyjście do lekarza to nic strasznego. To jest normalna rzecz, można zabrać misia, miś zobaczy, jest badany, przechodzi różne badania i się zupełnie nie boi, więc nie ma powodów, żeby dziecko też się bało i to rzeczywiście przynosi efekty.
Rzeczywiście o tym, co oczywiste, często warto rozmawiać i przypominać, bo to jest tak, że kiedy ci najmłodsi już będą mieli świadomość tego, że że jest to standardem i normą, aby iść się przebadać, to już później na starość nikt tego nie będzie odkładał, kiedy te choroby po prostu się kumulują, a przecież, drodzy Państwo, rozmawiamy w prostej linii o tych chorobach cywilizacyjnych, które dotyczą nas wszystkich począwszy.
I dotyczą w coraz większym stopniu, niestety.
I w coraz większym stopniu, tak. Stąd też między innymi śmiało możemy rozmawiać w kategoriach idei Uniwersytetu Medycznego i tego, że oprócz nauki sami studenci również niosą bardzo ważne przesłanie. Jeżeli powiedzieliśmy, Pani Rzecznik, o ofercie, no to teraz już troszeczkę takich technicznych rzeczy, gdzie Państwa będzie można znaleźć, w jakich godzinach może przyjść, czy również obowiązują zapisy na konkretne badania.
Nie wprowadzaliśmy zapisów, też dlatego, że jest bardzo dużo tych stanowisk, więc wydaje nam się, że uda się skorzystać z jednego bądź z drugiego. Będzie można w wybranym przez siebie czasie z tej oferty korzystać. Między 12 a 17 w czwartek, 11 lutego w Centrum Naukowej Informacji Medycznej, tak brzmi pełna nazwa, mówimy po prostu w nowej bibliotece przy ulicy Marcinkowskiego. Tam czekają nasi studenci, nasi specjaliści, bo będą też lekarze, będzie rzecznik praw pacjenta. Jeżeli komukolwiek zdarzyła się sytuacja, kiedy ma potrzebę skorzystania z pomocy Rzecznika Praw Pacjenta, to też zapraszamy. Ja myślę, że dużą atrakcją na samym początku będzie obecność rektora naszej uczelni, profesor Marek Ziętek, który jest z zawodu dentystą, obiecał pierwszych 5 przeglądów zrobić osobiście, więc myślę, że to będzie duża atrakcja dla tych, którzy się tam pojawią. Bardzo serdecznie zachęcamy, jeszcze raz podkreślę, bez zapisów, bezpłatnie dla wszystkich, którzy tylko będą mieli tę chwilę, żeby przyjść i spędzić z nami kilka, kilkanaście minut, a może trochę dłużej, jeżeli się okaże, że znajdą dla siebie coś interesującego, a myślę, że tych interesujących rzeczy jest dużo, nie tylko w kontekście profilaktyki, ale też spotkań z ludźmi. Myślę sobie też, że to jest taki moment, są ferie, więc jeżeli ktoś przygotowuje się właśnie do podjęcia decyzji, jakie studia wybiera, albo zastanawia się nad przyszłością swoją i rozważa Uniwersytet Medyczny jako jedną z możliwości, to ja bardzo serdecznie polecam tym wszystkim osobom, żeby pojawiły się i porozmawiały ze studentami, zobaczyły ich w akcji i od swoich kolegów, być może przyszłych, dowiedziały się, jak te studia wyglądają, z czym się to rzeczywiście wiąże, jak duże są obciążenia, na co już teraz zwrócić uwagę, żeby później łatwiej się dostać.
Tak, już przez samą praktykę można pomóc, bo to również ważne. Pani Rzecznik, również na stronie uczelni, rozumiem, możemy znaleźć szczegółowe informacje na temat rekrutacji, bo ten wątek nam się przed momentem pojawił, jak i również o samym dniu badań profilaktycznych.
Oczywiście są informacje na stronie uczelni, powstało specjalne wydarzenie na Facebooku, po pierwsze profilaktyka, więc jeżeli ktoś ma ochotę, może dołączyć, tam na bieżąco zamieszczamy informacje o tym, czego się spodziewać i z kim będziecie mieli Państwo przyjemność spotkać się w czwartek.
Rzeczywiście rozmawiamy w kategoriach przyjemności, ale to jest tak, że często, żeby wyjść z domu, no to również musimy być dobrze zmotywowani i nie tylko do aktywności fizycznej.
Ten wątek nieprzypadkowo wywołałem, bo Państwo także sami zaznaczacie, że odbywają się takie spotkania z ludźmi, których możemy śmiało nazywać w kategoriach autorytetu zdrowotnego. Taką osobą także jest pan Aureliusz Kosendiak-Norseman. Takie spotkanie Uniwersytet Medyczny prowadzi. Powiedzmy, panie rzecznik, jeszcze o tej stronie tych wykładów otwartych.
To jest niesamowity człowiek. To jest naprawdę osoba, którą warto poznać. I jeżeli zdarza się Państwu myśleć o tym, że nie mam siły, nie mam czasu, za dużo się dzieje, żeby się wziąć za siebie, żeby pobiegać, żeby się poruszać, zrobić coś, co naszemu zdrowiu wyjdzie na dobre, to spotkanie z doktorem Aureliuszem Kosendiakiem jest idealną okazją do tego, żeby sobie z głowy wybić te wszystkie rzeczy, które nas powstrzymują, bo to jest człowiek, który nieustannie przesuwa granice, stawia sobie ogromne wyzwania. Ten Norseman to tytuł, który zyskał ogromnym wysiłkiem, to jest chyba najtrudniejszy z możliwych triatlonów. Wszystko robią więcej niż normalnie, dodatkowo w ekstremalnych warunkach pogodowych. Niewiele osób na świecie tytuł ten zdobyło. Nasz reprezentant zdecydowanie, tak jakoś mnie to specjalnie nie dziwi, bo on jest nazywany królem motywacji, więc jako król motywacji będzie miał szansę także w osobistych rozmowach, spotkaniach, takich mini treningach personalnych porozmawiać z osobami, które albo zamierzają zacząć trenować, albo już to robią i potrzebują jakiegoś wsparcia, wskazówki, bo na przykład dochodzą do takiego punktu, kiedy czują, że już więcej nie osiągają, tak? Nie rozwijają się w swoim treningu. To spotkanie z doktorem Kosendiakiem będzie idealnym momentem na to, żeby sobie na nowo być może trening ułożyć i znaleźć w sobie motywację do ruszania się. Idzie wiosna, czas najwyższy, żeby się ruszyć z kanapy.
Czyli jest tak, że wszystko jednak w naszej głowie. Uniwersytet Medyczny to również profesorowie, ludzie wyróżnieni. O tym także Państwo wspominaliście, czyli o konkursie Maestro. I tutaj pojawia nam się nazwisko pana profesora Jerzego Mozrzymasa, który został laureatem organizowanego przez Narodowe Centrum Nauki wspomnianego konkursu Maestro. To duże wyróżnienie również dla samej uczelni.
To prawda, bo to jest bardzo prestiżowy konkurs. To znaczy tam brani są pod uwagę tylko naukowcy z dużym doświadczeniem, z bogatym dorobkiem i ocena dorobku kierownika tego zgłaszanego projektu jest jedną z rzeczy branych pod uwagę. Później zbiera się grono panelistów, dyskutowane są poszczególne z zgłaszanych propozycji i wreszcie tak zwana krótka lista wędruje za granicę, bo ostateczną decyzję o przydziale tych środków podejmują recenzenci z zagranicy. Więc to grono oceniające jest bardzo duże. Mówi się, że w konkursie Maestro mają szansę zwyciężyć tylko te projekty, które są naprawdę innowacyjne i które mają szansę przynieść odkrycia naukowe. To też jest ważne wyróżnienie, jeżeli zakwalifikowany został nasz projekt, projekt profesora Mozrzymasa do takiego właśnie konkursu. Jest to projekt bardzo skomplikowany, tak jak wszystko, co dotyczy mózgu, bo trudno w prostych słowach mówić o mózgu, ale jakbyśmy się starali wytłumaczyć najprościej jak się da, na czym on polega, to mózg ma dwie podstawowe działalności, czyli pobudzanie i hamowanie. Ten nasz projekt, projekt profesora Mozrzymasa dotyczy hamowania właśnie.
Za hamowanie odpowiada między innymi taka cząsteczka, która nazywa się GABA-A. Ona jest białkiem i zespół profesora ma zamiar zbadać, na ile to, w jaki sposób jest zbudowana, wpływa na jej działanie. Wydaje się to wszystko bardzo w mikroskali, aż trudne do wyobrażenia i do wytłumaczenia, ale to są rzeczy, którymi dzisiaj zajmują się nasi naukowcy. Zajmują się w kooperacji, bo w tym projekcie poza Uniwersytetem Medycznym będzie brała udział także Politechnika Wrocławska, gdzie część tych badań będzie prowadzonych. Zresztą myślę, że ta interdyscyplinarność jest dzisiaj podstawą w tym, żeby nauka mogła się rozwijać. Trudno o takie wąskie zawężanie tematyki, które podejmowane są w czasie badań. Dodatkowo jeszcze jeden z uniwersytetów amerykańskich, jego przedstawiciele specjalizujący się w tejże właśnie tematyce też będą wsparciem dla tego projektu, więc to jest duży projekt rozpisany na 5 lat i mam nadzieję, że rzeczywiście jakichś przełomowych odkryć uda się osiągnąć w tym czasie.
No rzeczywiście trudno wytłumaczyć skalę przedsięwzięcia, kiedy rozmawiamy o badaniach w skali molekularnej, ale to tylko świadczy o tym, że Uniwersytet Medyczny idzie w bardzo dobrym kierunku i to także może samo za siebie świadczyć, że ta rekrutacja, do której nawołujemy, no to jest chyba oczywista sprawa. Pani rzecznik, rozumiemy, że dzień, o którym rozpoczęliśmy naszą rozmowę, czyli Dzień Badań Profilaktycznych, na zasadzie im szybciej się wykryje, tym lepiej i podtrzymujemy to hasło, a także zaproszenie. Na koniec jeszcze raz proszę tylko przypomnijmy kiedy i gdzie.
Po pierwsze profilaktyka, drodzy Państwo, zapraszamy bardzo serdecznie. To już w najbliższy czwartek, 11 lutego od godziny 12 do godziny 17 Centrum Naukowej Informacji Medycznej przy ulicy Marcinkowskiego we Wrocławiu.
A zapraszała pani Monika Maziak, rzecznik Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
No i tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy program Punkt Widzenia. Na kolejny odcinek zapraszam Państwa już jutro. Do zobaczenia.